Niezwykle ciekawa wystawa prezentowana jest w przestrzeni Placu Artystów. Jej niekwestionowanym atutem jest bez wątpienia temat. Opracowany został przez grupę pracowników Muzeum Historii Kielc. Temat ten wydaje się na pierwszy rzut oka być banalny. Przy bliższym poznaniu jednak zaskakuje nas ilość różnorodnych i zarazem interesujących informacji popartych często wyjątkowymi fotografiami. Ta wystawa prezentuje historię głównej ulicy Kielc, ulicy Henryka Sienkiewicza, zwyczajowo zwanej Sienkiewką.
Skorzystaliśmy po pierwsze z tego, co mamy w muzeum, ale to, co mamy w muzeum, to przede wszystkim rzeczy, które kiedyś tam gdzieś skądś ściągnęliśmy, bo to są przede wszystkim skany. Z Biblioteki Narodowej w Warszawie, te najstarsze fotografie kieleckie z końca XIX wieku. Z bardzo bogatego archiwum Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków, z papierów, które znajdują się, z dokumentów, które znajdują się w Archiwum Państwowym, z Narodowego Archiwum Cyfrowego, często z takich zbiorów, które do nas trafiają, są kupowane czy przynoszą Kielczanie. W tej wystawie to są 34 plansze, o wiele za mało, bo <laughs> 81 numerów przy ulicy Sienkiewicza. Każdemu można by poświęcić przynajmniej jedną, a niektórym to i kilka plansz. Taki przypadek mamy w przypadku w odniesieniu do Teatru Ludwika, czyli dawnego hotelu polskiego, gdzie jest półtorej planszy. To też o wiele za mało. No ale to musi mieć jakiś też wymiar taki pozwalający strawić tę wystawę. Nie wiem, czy jednego dnia.
Historia tej ulicy, jak zapewne wszystkich innych, to głównie wiedza na temat powodów powstania budynków czy innych elementów zabudowy architektonicznie nawiązujących do siebie. A z racji daty powstania pierwszej zabudowy oraz niezwykłej długości tej ulicy, takich opowieści snuć można bardzo wiele.
Kiedy urodziła się w roku 1800 właściwie 18, tam na górze przy nieistniejącym klasztorze świętego Leonarda, to ostatnią inwestycją, która zamknęła pierzeję tej ulicy, było wystawienie takiego niedużego szklanego pawilonu koło domu Gidlewskich pod czwórką, tam naprzeciwko kościoła ewangelickiego, a nieco wcześniej dużej szklanej, masywnej budowli tak zwanego domu pod marynarzem, czy u marynarza, pomiędzy 76, tym chyba najbardziej dzisiaj zaniedbanym, a skądinąd bardzo interesującym modernistycznym budynkiem przy Sienkiewicza, a hotelem. No i tu mnie serce boli, bo pamiętam, jak wyglądał hotel centralny i widzę, jak wygląda hotel Best Western dzisiejszy. To na pewno bardzo dobra placówka, ale architektonicznie to jest ból zębów.
Mamy nadzieję, że tym materiałem zachęciliśmy do poznania historii Sienkiewki. Warto więc, spacerując przez centrum miasta, na chwilę przystanąć na placu Artystów, poświęcić chwilę czasu i zainteresować się prezentowaną wystawą. A trzeba się pospieszyć, bo będzie ona dostępna dla wszystkich chętnych jedynie do końca wakacji.